Przepraszam was za małe problemy techniczne, ale no...
A więc nowe prawo nic nie dało.
Na sprzęt nie mam akurat... Znaczy mam wpływ, ale no...
To dopiero początek.
Się zwaliło i się nie nagrało.
W naszym kraju wciąż wiele osób jest dyskryminowanych, szczególnie kobiety ze wszystkich kast.
Znaczy mój ryj. Ale wracamy do gry.
W naszej wiosce uważa się, że kobiety nie powinny rozbierać się do kąpieli.
Musiałem to dograć jeszcze w innym terminie. Oho, się wszystko popierniczyło, ale no.
Tylko mężczyźni mogą zdejmować ubrania i kąpać się w strumyku. My musimy być ubrane i zostaje nam polewać wodą nasze sari. Już nie wspomnę o posagach.
Podobają ci się kobiece sari?
Tak, są bardzo kolorowe.
Sam tkałem materiał, a moja żona go farbowała.
Wolę dwuczęściowy strój kąpielowy.
Właśnie jadę do Varanasi, żeby je sprzedać.
Też muszę dostać się do Varanasi. Mogę jechać z tobą?
Pewnie, że tak. <clears throat> Lubię towarzystwo.
Heheheszki. No i jedziemy do Varanasi. Tam, gdzie konkretnie mieliśmy pojechać w pierwszym miejscu. Super, jedziemy pociągiem. Myślałem, że on samochodem pojedzie. No dobra. Mama widzieliśmy też miliard razy. Czyli jakieś 4. Dobra, <clears throat> Varanasi to jest chyba ostatnia lokacja w Indiach. No, a Indie to są chyba... Powoli się nam kończy Pantera, niestety, oczywiście.
Zanurzam sari w świętej wodzie. To błogosławieństwo.
<clears throat> Chyba chciała pani powiedzieć
Święta woda, ale zimna.
w świętym gnoju. <laughs> Znaczy w gnoju. No. <laughs> Niestety, święta rzeka nie należy do najczystszych. Dobra, on rzucił patyka, a my tutaj idziemy do pana... Pana dziada go nazwiemy, ale to jest pewnie jakiś mistyk.
Umyć ci plecy?
Medytuję. Nie przeszkadzaj mi.
Oj, czaszeczka.
Nie chcę nic mówić, ale w takiej wodzie raczej trudno się umyć.
Ta rzeka oczyszcza duszę, nie ciało.
<laughs> Mam nadzieję, bo
O.
tego to już bym nigdy nie zrobił.
To rzeka Shivy, w świętym mieście Shivy.
Kto to jest Shiva?
W mitologii hinduskiej Shiva jest stwórcą i niszczycielem.
Bóg.
W Varanasi jest ponad 2000 świątyń i kaplic. Wiele z nich poświęconych jest Shivie.
Chciałbym którąś zwiedzić.
Nie Hindusi mają wstęp tylko do jednej.
A. Racist! Dobra, jeszcze chyba oni są, że tak powiem, klikalni. Bo tutaj też nie pamiętam za bardzo co.
Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama.
Tyle?
Hare Rama.
Dobra, to wiemy. Teraz tu, o, tu jeszcze możemy. Tu jest jakiś mnich albo Kiern Kaplan.
Witam, jestem kapłanem świątyni Durgi.
Szukam cmentarza, na którym spoczywają Hindusi.
No.
W Varanasi nie ma hinduskich cmentarzy.
O kurde, widzicie? Na, na, na. Na, na. Bo wszystkich wrzucają do rzeki. Czyli nas oszukała mała Srarama.
Hare Rama.
Zanurzam sari.
Wrzucamy tyczki do rzeki, żeby gołębie miały na czym siadać.
To zajebiście.
Zamiatam drogę przed sobą, żebym nie rozdeptał żadnego owada. Zatykam nos i usta, żeby żadne żyjątko mi tam nie wleciało, bo mogłoby sobie zrobić krzywdę. Moja religia zabrania zabijać.
A możecie zabijać nudę?
Muszę się spytać.
<laughs> Hehehe, sucho, sucho jak fix. No, jeszcze raz może niech wyjdzie.
Szukam cmentarza.
W Varanasi.
Super, dobra. Dowiedzieliśmy się całe tyle, ile wcześniej. Tak więc klikajmy wszystkich.
Zobaczyłem w Indiach wiele niezwykłych rzeczy.
A byłeś w Taj Mahal?
Nie miałem czasu.
No kurde.
Nie miałeś czasu. Ale znasz chociaż historię tej budowli.
Nie bardzo.
Nie? Przecież to każdy zna.
Aha, co to za historia?
Przepiękna.
Chcesz ją usłyszeć?
O, i piosenka kolejna w Indiach.
Kochał żonę swą,
<laughs> Dobra, nie przeszkadzam wam
Mumtaz Mahal.
w odbiorze tej pięknej pieśni.
Wszelkie
Wyłączam się na chwilę. W swoim wzruszeniu.
kochał swą Mumtaz. 14. dziecko dała mu, lecz noc zastała ją bez tchu. Tym wieściom nie chciał wierzyć król, odeszła Mumtaz Mahal.
Panie, proszę panów.
Był jego żal i ból. Czy miłość, którą od dziecka znał, na zawsze stracić miał? Łez potoki lał zrozpaczony Król, tak wielki był jego żal i ból. Czy miłość, którą od dziecka znał, na zawsze stracić miał?
Zła śmierć zerwała życia kwiat. Żegnaj Mumtaz Mahal. Król chciałby wiedział cały świat, jak kochał swą Mumtaz. Grobowiec wzniósł pod niebo aż, piękny jak zmarłej żony twarz. Przepych i blask bił z każdej sal, zbudował Taj Mahal.
Z marmuru mur budowli tej, choć nic nie mogło wskrzesić jej. Każdy niech się dowie, jak czcić można miłość swą. Z marmuru mur budowli tej, choć nic nie mogło wskrzesić jej. Każdy niech się dowie, jak czcić można miłość swą. Minęło ponad 300 lat i zmienił się szalony świat. Lecz miłość przetrwa każdą z burz. Stać będzie Taj Mahal.
Pięknie. Nie, serio, naprawdę. No, fajna piosenka, no, taka wzruszająca.
Pierwszej obsadzie pszczółki Mai.
Piękna historia. No, ale mam coś do zrobienia. Muszę iść.
O, patyk. <clears throat> Rzućmy go do świętej rzeki. 2 i 3. Co się stało?
O, nieszczęśliwy! Przyleciałem opłakiwać odejście mojej kuzynki, zmysłowej, seksownej, rezolutnej gołębicy z Nowego Jorku.
Co się stało? O nie, ten wkurzający gołąb umarł.
Z Nowego Jorku?
Dobra, teraz dziecko wysyła popioły.
Tak, moja biedna kuzyneczka próbowała znaleźć różową panterę.
Co się stało?
Moja kuzynka chciała tylko ochronić różowego.
Co się stało? O nie!
O nie!
Co się stało?
Zabiję się, naprawdę.
Co się stało? O nie, ten wkurzający <laughs> gołąb umarł. Dobra, teraz dziecko wysłało popioły swojego ojca albo dziadka.
Nie płacz, odrosną. Też pamiętam moją pierwszą krótką fryzurę. Wcale mi się nie podobała.
Nie! Mam ogoloną głowę, bo jestem głównym żałobnikiem. Mój dziadek umarł. W hinduskiej tradycji główny żałobnik goli głowę.
Więc smucisz się nie z powodu włosów, tylko z powodu śmierci dziadka.
Nie smucę się. Dziś będziemy świętować śmierć dziadka.
Nie lubiliście go.
O kurczę.
Kochaliśmy go.
Więc czemu świętujecie?
Bo dziś rodzi się na nowo. Nie można się smucić, to przynosi pecha.
Poprosił, żeby skremować jego ciało.
Nie musiał o to prosić. To naturalne. Jesteśmy Hindusami, taka jest nasza tradycja. Każdy Hindus pragnie, żeby jego prochy wsypano do Gangesu.
Więc nie jesteś smutny.
Będę tęsknił do dziadka, ale kiedyś jeszcze się zobaczymy. My, Hindusi, wierzymy, że umiera tylko ciało, nie dusza. Dusza mojego dziadka wkrótce reinkarnuje.
Reinkarnuje?
Powróci w nowym ciele, zależnie od karmy. Mój dziadek był dobrym człowiekiem, więc i karmę miał dobrą.
Rozumiem. Chciałbym zanieść kwiaty na grób. Możesz mi powiedzieć, gdzie jest hinduski cmentarz w Varanasi?
Przecież mówiłem, w Varanasi nie ma cmentarza. Hinduski cmentarz to rzeka.
No wszystko do rzeki.
Indrani by tego nie wiedziała? Przecież jest z Varanasi. Robi się coraz bardziej tajemniczo. Poszukam nagietków dla dziadka Indrani i wrzucę je do rzeki.
Dokładnie, oszukała.
Namaste!
Namaste.
Dobra, teraz trzeba znaleźć nagietki. Czy ona nie dała mi nagietków?
Namaste!
Dobra, ziomek.
Namaste.
Dobra, zapytajmy się tego ziomka.
Witam, jestem kapłanem świętej Durgi.
Chyba już teraz wiemy.
Namaste.
O, dostaliśmy nagietki. Czy to są nagietki? Nie wiem, nie znam się na kwiatach. No, wciepmy to do Gangesu.
Przecież mówiłem, że potrzebne ci nagietki. To są fiołki.
O kurde.
Wiem, gdzie mogę znaleźć nagietki.
O kurde. Gdzie?
Ale to daleko stąd. Będę musiał długo jechać pociągiem. Z powrotem do Bum Bumbaju.
Komu w drogę, temu czas.
Temu pierogi. <laughs> Dobra, jedziemy do Bum Bum Paju. Po nagietki. Przez pół kraju chyba przejeździmy, żeby wykonać to zadanie, które już teraz oczywiście wszyscy zrozumieli, że było tylko po to, żeby odciągnąć różowego od obozu, w którym dzieją się bardzo złe rzeczy. Właśnie nagietki, dawaj je.
Już wróciłeś?
Nie fiołki.
Namaste!
Namaste.
Namaste. Mogę cię o coś prosić? Pokaż mi, gdzie jest dworzec Wiktoria.
Dobrze!
What the fuck? Przecież...
Małe nieporozumienie.
Dobra. Nie.
A więc to...
Myśmy dali jaśmin, a ja chcę... Nagietki.
Masz może nagietki?
Oczywiście, że mam.
Proszę, właśnie wróciłem z Varanasi. Muszę wrzucić nagietki do Gangesu.
Varanasi, święta rzeka Ganges.
O!
Łatwo poszło.
Czekaj, skąd mam wiedzieć, że naprawdę chcesz wrzucić te kwiaty do Gangesu w Varanasi?
No.
Udowodnij to.
Really? Serio? Głupia babo. Muszę jechać z powrotem. Oh my god. Jak mam teraz udowodnić?
Jak może mi pomóc?
Srak, kuźwa. O. Ptaszok.
W czym problem?
Przewidujesz przyszłość. Czy możesz potwierdzić, że te nagietki mam wrzucić do świętego Gangesu w Varanasi?
A kto ja jestem? Ossowiecki? Dobrze, pomogę ci, bo cię lubię.
O, popatrzcie.
Znasz zasady.
<laughs> Serio nie wiedziałem.
Pokaż mi dłoń. Jestem gadającą papugą. Różowy mówił prawdę. Właśnie przyjechał z nad Gangesu i coś niewyraźnie widzę. Stań na jednej nodze. Może odbiór będzie lepszy.
O. <laughs>
Przed chwilą było dobrze.
Jeszcze, sorki, jeszcze mam głos taki spieprzony.
Jest. Teraz widzę doskonale. Pantera musi wrzucić nagietki do Gangesu, żeby spełnić prośbę dziewczynki. To jest prawda.
Aha.
Dziękuję.
Świetnie, teraz ona będzie na pewno wiedzieć.
Proszę, wyślę ci fakturę.
Nagietki dla świętej rzeki Ganges.
O, i teraz jest magicznie przekonana przez gadającą papugę.
Przepraszam, że wątpiłam w ciebie. Pozdrów ode mnie Shivę.
O, mamy nagietki.
Pozdrowie. Teraz muszę wracać na dworzec Wiktoria.
Umrę. Umrę po prostu, umrę kiedyś i tyle, przekręcę się. O, ale trzeba nagrywać dalej. No, dla was.
Wiktoria, właśnie tam idę, zaprowadzę cię.
Super.
Muszę ci powiedzieć, że zjawiłeś się w samą porę.
Przecież to jest dziewczynka. What the fuck? Gender. <laughs> Hehehe. Widziałem to już miliard razy. Dobra. Mamy nagietki i wciepniemy je tu. I wykonamy zadanie i musimy wracać do Chillwalla.
Dla twojego dziadka, Indrani.
Dupa mu wibruje.
Oj, oj, oj.
Różowy, strasznie się u nas popsuła pogoda. Muszę porozmawiać z tobą o czymś bardzo ważnym. Wysyłam transport.
A jakoś wcześniej nie mogłeś
Słyszysz mnie? Różowy!
wezwać transportu. Dobra. No i tak już jest dużo, dużo.
Źle się dzieje na obozie Kiliwała.
No, źle się dzieje.
Czułem to.
Oh yeah! Ale się wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie nam, jeżeli podobał ci się ten odcinek Różowej Pantery. Zobacz wszystkie poprzednie. Albo... O kurde, ale burdel. Zobacz wszystkie... On też jest robotem! Zobacz wszystkie poprzednie odcinki, które stworzyłem, albo inne moje produkcje. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, cześć!